Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem V R C, a dzisiejszą przygodę z Championship Managerem dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa niestety musimy rozpocząć od bardzo smutnej mm, informacji, która obiegła wczoraj świat. Nie ma już z nami znakomitego napastnika, wielkiego wonderkida, wielkiej legendy Championship Managera Maksima e, Tsigalki. No jeżeli zastanawiacie się kiedykolwiek, kto był najlepszym menadżerem w tej grze, to absolutnie nie Christian Vieri, nie Ronaldo, nie Harry Kewell, nie Mark Viduka, nie Ruud van Nistelrooy, nawet nie mm, kochany przeze mnie Michael Owen, a właśnie Maxim Tsigalko, dla którego przekroczenie bariery pięćdziesięciu bramek w sezonie nie było absolutnie żadnym problemem. tysiąc bramek w całej karierze to była rzecz, którą on z łatwością mm, robił. Tak naprawdę nazywał się Maxim Cychałka i też warto pamiętać o tym, że miał brata bliźniaka Jurija Tsigalkę, którym był bramkarzem. No niestety kariera Maksima w rzeczywistości zakończyła się bardzo szybko, bo w roku dwa tysiące ósmym w przeciętnym klubie z Białorusi Sawit Mohilew sam piłkarz rozpoczynał karierę w Dynamo Mińsk i grając w tym Dynamie Mińsk również zahaczył o reprezentację Białorusi. Trzeba pamiętać, że w dwóch meczach, które rozegrał dla właśnie tej kadry, strzelił jedną bramkę w towarzyskim meczu z Uzbekistanem w roku dwa tysiące trzecim. Nawet w tym samym roku dostał się Maxim Tsigalko na testy do portugalskiego Maritimo, ale niestety w tym samym roku kontuzja zaczęła mu powolutku rujnować karierę, on miał tam problemy ze stawem biodrowym, no i ta kontuzja zaczęła coraz bardziej, coraz bardziej o sobie dawać znać i niestety uniemożliwiła już dalszą karierę piłkarską tego piłkarza. Było coraz gorzej. Zresztą sam charakter tego piłkarza też nie był, też nie był na pewno pomocny i też nie pomagał mu w rozwijaniu tej swojej piłkarskiej kariery, bo tutaj kasyna, alkohol, nocne imprezy i oczywiście rozstanie z żoną na pewno też miało swój negatywny wpływ na całą jego piłkarską karierę. Tak naprawdę na Białorusi Maxim Tsigalko rozegrał tylko kilka przeciętnych sezonów, nawet na jeden sezon dostał się do Ligi Kazachskiej, ale nigdy już w pełni nie wyzdrowiał. Problemy z kontuzjami uniemożliwiły mu tak naprawdę maksymalne wykorzystanie swojego potencjału, jednak w Championship Managerze dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa, o czym też się przekonacie w tej karierze Romą, naprawdę, naprawdę ten potencjał był bardzo wysoki. Bo tak, ja w ramach hołdu dla zmarłego wczoraj Maksima Tsigalki będę chciał sprowadzić go do mojej A S Romy. Nie Klaas-Jan Huntelaar, nie Michael Owen, nie Alan Smith, tylko właśnie Maxim Tsigalko, chociaż miałem tego nie robić, przyjdzie do Romy. Taka jest teraz sytuacja.
Tak naprawdę w Championship Managerze zupełnie też inna ta jego rola niż w rzeczywistości. W rzeczywistości te kontuzje naprawdę popsuły mu całe, całe piłkarskie życie i tą przygodę z futbolem, natomiast w Championship Managerze był to po prostu, był to po prostu, jak to się teraz mówi kolokwialnie, dzikus. Ten współczynnik kontuzji w C M-ie on miał na poziomie jeden albo dwa, już teraz nie pamiętam, natomiast nigdy nie miał problemów z kontuzjami, nigdy nie przydarzyły mu się większe kontuzje w samej grze. Tak naprawdę, jeżeli ustawicie sobie bazę danych na maksymalną w grze, jeżeli ustawicie sobie Ligę Białoruską, dostaniecie spokojnie tego piłkarza i to za mniej niż milion funtów z Dynama Mińsk, a spłaci wam się już w trakcie całego sezonu. Sama gra oczywiście jest do pobrania za darmo w internecie, legalnie całkiem, więc bez problemu sobie ją ściągniecie. Tak samo pensja. Pensja Maksima Tsigalki nigdy nie będzie bardzo jakaś wysoka, bo on nie był wymagającym graczem w tym zakresie i na spokojnie możecie go do praktycznie każdej ligi i do każdego klubu ściągnąć, jeżeli tylko się odpowiednio pospieszycie, no bo to jest na tyle wielki wonderkid, że rzecz jasna tutaj bardzo szybko też inne kluby będą się tym interesowały. Wielka ilość bramek, finishing, czyli wykańczanie akcji na poziomie dwadzieścia, fantastyczne atrybuty fizyczne, szybkość na poziomie dwadzieścia, zwinność na poziomie szesnaście, balans na poziomie szesnaście, wyskok na poziomie dziewiętnaście i tak dalej, i tak dalej. To naprawdę wszystko fantastycznie, fantastycznie wyglądało, jeżeli tylko ustawicie go na poziomie samotnego napastnika, najlepiej wtedy on się sprawdza. Oczywiście w duecie też będzie grał, ale tak naprawdę ten najlepszy, najlepszy moment, ten potencjał jego zostanie wykorzystany tylko jeżeli ustawicie go na szpicy. Także nie ma z tym żadnego problemu. Ja pamiętam, jak rok temu albo dwa lata temu nawet na Twitterze powstało takie wyzwanie tysiąc goli Tsigalko. No i tam wszyscy pokazywali swoje kariery, screeny, gdzie Tsigalko strzelał więcej niż tysiąc goli w całej karierze z rozmaitych klubów, tak? Nie wiem, rozpoczynając Benfica, Porto czy Sporting, lecąc przez Holandię, Ajax, P S V, Feyenoord, kończąc gdzieś tam na Francji, Bundeslidze, Anglii czy Hiszpanii, nie było to absolutnie dla niego żadnym żadnym problemem, problemem, no mógł spokojnie strzelać dwa trzy gole na mecz przez, przez dziesięć sezonów i to też nie był jakiś, nie był jakiś wielki wyczyn, to było po prostu normalne. Tak naprawdę tylko jedynym problemem przy ściąganiu go do innych drużyn było to, że on oczywiście jest Białorusinem, tak, więc Białoruś nie jest w Unii Europejskiej i czasami można trafić na jakieś blokady. Ciężko go było ściągnąć oczywiście do Anglii, zanim on nie rozegrał kilkunastu czy kilkudziesięciu meczów dla swojej reprezentacji, bo tak to wtedy wyglądało. Jak wyglądało jego prawdziwe życie? No to było zupełnie, zupełnie inaczej i, i, i no, nie potoczyło się tak, jakbyśmy byśmy na pewno sobie to wyobrażali, tak jak na pewno sam Tsigalko by chciał. W ogóle, jeżeli chodzi o Championship Managera, to on stosunkowo późno dowiedział się, że jest legendą tej gry. Sam mówił, że gdyby dowiedział się wcześniej, to na pewno by z tego skorzystał, bo jego warunki finansowe przez całe jego życie, no niestety nie były, ten poziom życia nie był zbyt wysoki. Po pierwsze Białoruś, po drugie on był pracownikiem budowlanym, więc były momenty, czasy, kiedy on zarabiał pięć dolarów dziennie, potem pracował już jako, jako właściciel swojej własnej firmy, montował okna, więc oczywiście gdzieś tam ten jego status troszeczkę wzrósł, ale cały czas mówił, że że tak naprawdę no, mógłby na tym dużo zarobić i zdawał sobie z tego sprawę, ale niestety dowiedział się o tym za późno. No, problem jest taki, że Championship Manager na Białoruś tak na dobrą sprawę w swoich najlepszych czasach nigdy nie trafił. Nie wiem, jak to wygląda teraz, natomiast w czasach oczywiście gry Tsigalki na Białorusi zupełnie on nie miał pojęcia, że taka gra, że taka gra istnieje. Zawsze narzekał, że ta praca na budowie go wykańczała, że bolały go nogi, że bolały go plecy. Kto wie, może też to była jedna z przyczyn właśnie tego, że podupadł na zdrowiu, chociaż mówi się też o nowotworze. Nie mamy żadnych e, oficjalnych informacji, oprócz tej, że niestety Maksima Tsigalki no już z nami nie ma i jest to wielki smutek, no bo dla mnie tysiące godzin rozegranych tych piłkarzem, tym piłkarzem, no i teraz niestety, niestety już Maksima na tym świecie Na tym świecie nie ma. E, za chwilkę spotkamy się przy okazji mojej kariery A S Roma, przeskautujemy sobie Maksima Tsigalko, dodamy sobie go na naszą listę transferów potencjalnych i będziemy chcieli go przed następnym sezonem sprowadzić do Rzymu, żeby w kolejnych sezonach strzelał nam te pięćdziesiąt sześćdziesiąt bramek w trakcie, w trakcie jednego roku, w trakcie jednej kampanii, a być może uda nam się też na koniec kariery powiedzieć, że tak, w Rzymie Maksim Tsigalko zdobył te ponad tysiąc bramek. Także za chwilkę już spotkamy się w samej grze. Okej, jesteśmy już w samej grze, oczywiście kariera kontynuowana przeze mną A S Roma. Ja miałem troszeczkę później się pojawić z tym odcinkiem, no ale to wydarzenie, które niestety, niestety miało miejsce, zmusiło mnie do tego, żeby ten odcinek zrobić i oddać w pewien sposób taki trybut mały dla Maksima Tsigalki. Tak jak mówiłem, rok dwa tysiące drugi, on w tym momencie jest w Dynamie Mińsk i cały czas tutaj w tym klubie przebywa, więc zobaczmy sobie teraz, zobaczmy sobie teraz tak, możemy go spokojnie przeskautować i dopiero wtedy ewentualnie wystąpimy o jakiś transfer, chociaż wydaje mi się, że bez scoutingu będziemy mogli spokojnie zaoferować ekipie z Mińska te osiemset dwadzieścia pięć tysięcy euro, czyli kwotę, jaką oni, no minimalną kwotę, jaką oni będą żądać. Widzimy, że też zainteresowany tym piłkarzem jest Milan, więc trzeba jak najszybciej Maksima Tsigalkę z Dynama Mińsk wyciągnąć. Natomiast jego profil sobie za chwilkę omówimy, jak tylko scout bliżej mu się przyjrzy. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację w Romie, to za chwilkę zagramy sobie spotkanie wyjazdowe z Lecce, no a potem mamy, pamiętamy, bardzo ważny mecz z Kopenhagą, który może zadecydować o tym, czy my wyjdziemy z grupy, czy wyjdzie Celtic. Pamiętamy ten poprzedni odcinek, więc sprawa jest raczej jasna. Patrzę sobie na włoskie drużyny w Pucharze UEFA. Lazio eliminuje Sporting, Milan eliminuje P A O K, a Fiorentina niestety przegrywa z Feyenoordem. Inter natomiast eliminuje Liverpool. A więc bardzo dobre informacje dla włoskich kibiców, jeżeli chodzi o tę edycję Championship Managera. Mamy nową, nowy deal z Cesare Bovo podpisany, więc bardzo fajnie. Natomiast tutaj też jest informacja o Buffonie. Ja też tego Buffona z chęcią bym oczywiście z Juventusu wyciągnął. No bo pamiętamy, ja o tym też wielokrotnie mówiłem, że Totti w tamtym okresie namawiał Buffona do tego, żeby on przeszedł do Romy. To się nigdy nie zdarzyło. Ta historia oczywiście potoczyła się zupełnie inaczej. Buffon, legenda e, legenda starej damy, no i zobaczymy, zobaczymy jak to tu będzie wyglądało, czy uda się Buffona z Juventusu wyjąć. E, pozycja Juventusu, który, która teraz jest bardzo słaba, bo dopiero piąta, e, pomogłaby na pewno w tym wszystkim, więc też, też na pewno trzeba o tym o tym pamiętać. No, zobaczymy, czy Maksima uda się ściągnąć do A S Romy. Zobaczymy, czy uda się tego zawodnika w naszym zespole przywitać. Zobaczymy, czy on w ogóle będzie chciał w tym momencie odejść z, ze swojego, ze swojego klubu, czy dopiero po sezonie ewentualnie jakiekolwiek negocjacje będą tutaj, będą tutaj wchodziły w grę. Okej, mecz z Lecce to jest nasz podstawowy skład, nic tu nie będziemy zmieniać, oprócz tego, że Emerson w tym meczu zagrać nie może, no bo widzimy, że jest w tym momencie zawieszony. Natomiast cała reszta spokojnie, będziemy musieli na pewno pomyśleć o jakichś obrońcach młodych, może jeden, może dwóch na kolejny sezon, bo na pewno tutaj Antonio Carlos, lat trzydzieści dwa, Aldair, lat trzydzieści sześć, więc będą powolutku ci zawodnicy kończyli karierę. Ok, włączmy sobie Romę, zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądało w meczu z Lecce. Powinniśmy sobie spokojnie poradzić, jeżeli tu nie będzie żadnej niespodzianki, żadnych nieprzewidzianych wydarzeń, to, to tutaj Roma z Lecce powinna wygrać i, i tu żadnych problemów być, być nie może. Musimy zdobyć trzy punkty, no i mamy pierwszą bramkę Gattuso z asystą Cafu, więc bardzo fajnie, że Gattuso tutaj się odnalazł w tej Romie i, i ma te osiem asyst, dwie bramki, teraz dopiero strzela trzecią, co prawda, no ale pamiętajmy, to jest defensywny pomocnik i jego rola w zespole jest zupełnie, zupełnie inna. Patrzymy sobie dalej, na razie duża przewaga e, tutaj Romy, Lecce nie oddaje ani jednego celnego strzału, Roma trzy, dwa celne, więc może to nie jest duża przewaga, natomiast no nie dajemy dojść do głosu gospodarzom i teraz Gattuso strzela bramkę numer dwa z asystą Antonio Cassano. Jeżeli chodzi o Lecce, tu oczywiście rzuca się Rzuca się bardzo mocno w oczy Davor Vugrinec, czyli reprezentant Chorwacji, znakomity niegdyś zawodnik. Obok tego Aldo Osorio, Argentyńczyk, i powiem szczerze, że większej ilości zawodników to ja tutaj tak na dobrą sprawę nie kojarzę, a przynajmniej nie tych, którzy siedzą, są w pierwszym składzie. Wejdu, zawodnik chiński. Tutaj coś mi się to rzuca, rzuca mi się historycznie to nazwisko. Nie wiem, czy to nie był pierwszy zawodnik z Chin, który w ogóle gdzieś tutaj we Włoszech grał, ale nie jestem, nie jestem pewien, coś mi to świta, ale nie będę tutaj, nie będę tutaj palił frana, bo do końca też nie wiem, gdzieś tam mi dzwoni, ale nie wiem gdzie. Teraz mamy bramkę numer trzy w tym meczu, strzelają Totti, tym razem Lima jest asystentem, więc na spokojnie sobie to spotkanie już powinniśmy dowieść do końca i to, co zawsze robimy, czyli kilka zmian za Cassano Batistuta, za Westa Cesare Bovo, Cesare Bovo i Alberto Aquilani za znakomicie występ, yy, grającego w tym meczu, schodzącego już przy owacji na stojąco Gattuso, przynajmniej od naszych kibiców. Teraz było bardzo blisko strzelenia bramki numer cztery w tym spotkaniu, niestety ta bramka nie wpadła, więc czekamy na kolejną i myślę, że jeszcze tutaj, aj, Batistuta, Batistuta, no to, to nie jest dobry występ. Chłopak wszedł w pięćdziesiątej szóstej minucie i już cztery minuty później, sześć minut później nawet dostaje czerwoną kartkę. No więc tutaj Batistuta się nie popisał w tym meczu, ale oczywiście wybaczymy mu to, no bo prowadzimy i też czerwona kartka dla Vincenta Candeli.
Tutaj konsekwencja drugiej żółtej, ale jednak czerwone spotkanie dla Czerwonej Romy. Na szczęście wygrane trzy do zera. Zaapelujemy tutaj, może uda się wynegocjować mniejszą karę, chociaż zazwyczaj to jest w drugą stronę. No i nasz mecz, który jest meczem bardzo ważnym, też Emerson tutaj w tym meczu nie zagrał, ma bany i w Italii, i tutaj w meczu w europejskich pucharach, ale myślę, że spokojnie możemy postawić w tym meczu na, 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 na no właśnie, na Assunção, chyba tak, chyba tak, chyba on tu zagra, tylko że, tylko że Limę postawimy troszeczkę wyżej i myślę, że w ten sposób moglibyśmy to rozegrać, ale z drugiej strony można by zrobić troszeczkę inny motyw. Natomiast w ten sposób, że na A M C powędrowałby Cassano, natomiast Totti byłby tym najbardziej wysuniętym, wysuniętym pomocnikiem, czyli mielibyśmy Assunção, tutaj Totti i dlatego Assunção wróciłby do składu Lima. I myślę, że to będzie silniejsza troszeczkę jedenastka niż ta wcześniejsza, którą sobie wybraliśmy. W tym momencie mamy szesnaście punktów przewagi nad ekipą Milanu, do końca pozostało dziewięć kolejek, więc myślę, że Mistrzostwo Włoch powolutku to Scudetto możemy zacząć świętować dla ekipy z Rzymu. No, jest blisko, nie da się ukryć i tutaj nic złego się, nic innego się stać absolutnie nam nie powinno. No, miejmy przynajmniej taką, taką nadzieję. Więc powoli, powoli jest już Kopenhaga, no i tutaj absolutnie nie ma innej opcji, jak tylko wygrać to spotkanie, bo przy innym wyniku możemy mieć spore problemy. Nie mamy niestety graczy w kondycji stuprocentowej, ale myślę, że z Kopenhagą powinniśmy sobie poradzić. Oni też nie są w stu procentach przygotowani do tego meczu, też na pewno zmęczeni, mają swoje mecze ligowe, tak jak i my, więc tutaj sytuacja jest porównywalna, no ale mamy bramkę Cassano i to jest najważniejsze. Już teraz cztery punkty przewagi nad Celticiem, jest bramka numer dwa Batistuty, więc na spokojnie już powinniśmy to sobie dowieść do końca, tym bardziej, że, tym bardziej, że jest dopiero piętnasta minuta i liczę na to jeszcze, że Roma będzie w tym meczu strzelała. Chociaż Kopenhaga też miała przed chwilką swoją sytuację, natomiast my cztery strzały, cztery celne i teraz Cassano, jak on tego nie strzelił, tego nie wiemy. Natomiast bardzo dobra kolejna sytuacja i bramkarz ma notę osiem z Kopenhagi, mimo że puścił dwie bramki, no to świadczy o tym, że te ataki Romy cały czas trwają. No i czekamy, czekamy na to, co się tu wydarzy. dziewięć strzałów, siedem celnych, więc myślę, że już jesteśmy poza zasięgiem. Zresztą nawet jeżeli byśmy to przegrali, to w obecnej sytuacji e, też jest awans Real z Celticiem, cały czas wynik zero do zera, więc też ten wynik będziemy sobie obserwować, chociaż już nie musimy, bo Cassano strzela bramkę numer trzy, e, poprawia Montella i mamy w tym momencie cztery do zera, więc też już za momencik zrobimy sobie te zmiany, no bo zmęczeni zawodnicy, kolejny gol i hat-trick Antonio Cassano, kapitalna sprawa. Lima zmęczony, więc wejdzie De Rossi, zmęczony również Totti, więc wejdzie Aquilani. Patrzymy jeszcze, kto ma taką kondycję niską, Montella, no więc tutaj Del Vecchio, potrójna zmiana w pięćdziesiątej ósmej minucie, no i już, już powolutku dowozimy to do końca. Widzimy, że ten awans jest już bezsprzeczny z drugiego miejsca, niestety nie z pierwszego, no ale okazał się ten Celtic wielkim problemem, szczególnie w meczu wyjazdowym. U siebie nie, no bo tam cztery zero chyba z ekipą ze Szkocji Wygraliśmy, ale tu jest w porządku, już Montella bramka, dwie asysty, asysta również Vincenta Candeli. No i mamy, mamy, za chwilkę dowiemy się, z kim zagramy w ćwierćfinale Ligi Mistrzów, to sobie usuniemy skład, bo będziemy wybierać to wszystko od nowa, tu Candela, Batistuta, dobra, zaraz sobie to jakoś poskładamy. Na mecz z Lazio wyjazdowy, czyli derby Rzymu, wielkie derby, wielkie derby Rzymu, o, to, to, to jest też ciekawa sytuacja, no jak tam, jak tam mój Maxim, jak tam mój Maxim, legenda, legenda Championship Managera dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa. No i tutaj, jeżeli chodzi o Candelę, został, e, został tutaj ten e, apel uznany, więc Candela będzie mógł grać w kolejnym meczu. Rzadko się zdarza, że te apele zostają uznane, raczej, raczej ta kara jest zwiększana zazwyczaj, więc się nie opłaca, podobnie jak w Football Managerze zresztą, e, apelować. A tutaj proszę bardzo, no dawno, dawno nie widziałem, żeby, żeby taki apel był przez kogokolwiek honorowany. No i naszym rywalem w ćwierćfinale Ligi Mistrzów będzie wielki Bayern Monachium z Jankerem, Elberem, Roque Santa Cruzem, Mehmetem Schollem, Lizarazu, Thiamem, Salihamidzicem i tak dalej. Oczywiście na bramce Oliver Kahn, trzydziestodwuletni wielki, wielki golkiper, nie tylko z postury, ale również jeżeli chodzi o piłkę. Patrzę sobie, Puchar UEFA, Milan pokonuje A E K na wyjeździe, więc powinien sobie poradzić w rewanżu, podobnie Lazio, które pokonuje Feyenoord. No Inter remisuje z Rangersami u siebie zero zero, to jest spora niespodzianka, ale jeszcze jest mecz rewanżowy, Rangersi też są mocni, więc tutaj na pewno Inter będzie musiał mocno się postarać. Nie mamy cały czas informacji o Tsigalce ani od skauta, ani też od, od niego samego. Czy on jest w ogóle zainteresowany przejściem? Tak, więc to bardzo nam tutaj na pewno pomoże. Myślę, że jeżeli tylko Dynamo Mińsk zaakceptuje tę ofertę, to już Tsigalko podpisze z nami kontrakt i w przyszłym sezonie będzie zawodnikiem A S Romy, ale zostaje to odrzucone, a przynajmniej ta pierwsza oferta. Ja mówiłem wcześniej, że spokojnie go za milion euro można pozyskać. No wydaje się, że ta kwota może być troszeczkę wyższa. Na początku, gdybyśmy to zgrali, to ta kwota na pewno by była mniejsza niż milion euro. Teraz już Tsigalko rozegrał trzynaście chyba spotkań, jeżeli mnie nie myli pamięć, dla, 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 dla Dynama Mińsk, tak, i siedem bramek strzelił, więc ta jego, jego wartość już troszeczkę się powiększyła. Ale co się spokojnie, nie ma co się spieszyć. Pelizzoli na bramce, to oczywiście już w kontekście przyszłego, przyszłego meczu, Candela na lewej stronie, na prawej stronie Cafu, w środku postawimy sobie na Westa i Samuela, no i oczywiście środek pomocy Gattuso, Emerson, Tomasi, na A M C Totti, z przodu Cassano Montella. Cassano będzie chciał nowy kontrakt, zarabia sto siedemdziesiąt tysięcy, a chce trzysta pięćdziesiąt. No ja mogę mu tak dać ze dwieście czterdzieści. Zobaczymy, czy się zgodzi. No i powolutku możemy sobie wybrać rezerwowych, czyli Cejas, jeden y, obrońca środkowy, czyli Lasisi by nam się tutaj przydał, De Rossi, Aquilani, Del Vecchio, y, dajmy sobie jeszcze Cesare Bovo, no i Limę. Ok, możemy chyba zaczynać. Zobaczmy sobie, jak to wygląda kondycyjnie, jest w porządku. Lazio na miejscu y, piątym, on, to nie jest dla nas zagrożenie w kontekście mistrzostwa, ale warto by było jako derby Rzymu to wygrać, chociaż nie będzie łatwo.
Bo Lazio bardzo mocne, Lazio gra u siebie, Lazio obok Romy i może Leeds United. Według mnie to są najsilniejsze ekipy, jeżeli chodzi o Championship Managera. Zawsze mówię Lazio, zawsze mówię Roma i zawsze mówię Leeds United, chociaż oczywiście jest kilka innych też ekip porównywalnych, no to jednak ci mają po pierwsze z jednej strony doświadczonych piłkarzy, z drugiej młodość nadchodzi, no i to są naprawdę ekipy, ekipy, którymi można przez kilka sezonów prowadzić bardzo dobre Bardzo dobre kariery. No, na razie mamy taki mecz bardzo, bardzo niepewny. Wszak oddajemy więcej strzałów, to prawda, ale jednak Lazio też tutaj zagraża i też oddało dwa celne strzały, więc też trzeba tu uważać na pewno. Tam jakaś kontuzja, dwie nawet, Pancaro i Cezar. No i mamy bramkę Hernana Jose Crespo, a nawet drugą, więc to jest to, o czym mówiłem. W każdej chwili możemy się spodziewać jakiegoś ciosu od Lazio. No i niestety nie uda nam się zakończyć tego sezonu bez porażki. Prawdopodobnie nie, nie damy rady tutaj. Musielibyśmy w pierwszej połowie jeszcze strzelić jakąś bramkę dla, dla Romy, bo jeżeli nie, to będzie ciężko nam odrobić dwubramkową stratę z pierwszej połowy. Trzeba by było szybko zacząć odrabiać. No są te strzały, jest ich dwa razy więcej niż Lazio, ale niestety Hernan Jose Crespo to jest tak znakomity snajper, że te swoje sytuacje tutaj wykorzystuje. No było blisko, ale Peruzzi, doskonały mecz Angelo Peruzziego, który dziewiątkę w tym momencie ma za to swoje spotkanie, no i nie jesteśmy w stanie niestety tutaj nic mu zrobić. Na razie sobie ze zmian chyba zrezygnujemy, jeżeli chodzi o to spotkanie. No i mamy bramkę Montelli, niestety nie. Totti dogrywał, a Montella był na spalonym, no i teraz Lazio odpowiada bramką Claudio Lopeza, Argentyńczyka, czterdziestojednokrotnego reprezentanta, zupełnie też o nim zapomniałem. No i przegramy. Przegramy wielkie derby Rzymu, ale na szczęście nasza sytuacja w tabeli jest na tyle dobra, że ta porażka absolutnie nam tutaj nic złego nie zrobi. Mamy cały czas te trzynaście punktów przewagi, tylko że nie skończymy sezonu bez, bez porażki. Jest bramka Gattuso, ale za późno. Niestety za późno, trzy jeden. Gdyby wpadła ta bramka Montelli, która nie została uznana, wtedy mielibyśmy kontakt i zupełnie inna sytuacja. Tutaj wiadomo, jest, jest problem. No i teraz co? No i teraz mamy Lazio u siebie i to jest pierwszy mecz finałowy Pucharu Włoch. Nie będę wam tego pokazywał, tylko sobie dojedziemy do tego meczu i zobaczymy, czy odezwie się Dynamo Mińsk w kontekście Maksima. Ja tego Maksima muszę pozyskać, choćbym miał tutaj zaproponować mu kontrakt i kwotę do ręki w wysokości miliona euro, to i tak to się uda. Cassano dwieście czterdzieści tysięcy euro będzie zarabiał miesięcznie. Udało się zejść o sto dziesięć tysięcy, bo on chciał trzysta pięćdziesiąt, więc myślę, że to jest spory sukces negocjacyjny tutaj naszej, naszej ekipy. No i będziemy mieli ważne mecze w Lidze Mistrzów i pewnie na te mecze sobie wrócimy w samej grze. Jeżeli chodzi o Puchar Włoch, to to jest jakby mniej ważne. Już patrzę sobie teraz, kiedy te mecze Champions League będą grane. A już tutaj, czyli właściwie mi zostanie do zagrania tylko dwa mecze i potem sobie wrócimy już na Bayern, rozegramy sobie te mecze, które już powinny zamknąć nam rywalizację w Serie A i ustanowić nasz zespół mistrzem. No i potem będziemy mieli rewans z Bayernem. Także, także w ten sposób sobie to myślę rozplanujemy, więc ten odcineczek powolutku będziemy sobie kończyć. Jeszcze poczekajmy do dwudziestego siódmego marca, czyli tydzień, czy będziemy mieli jakąś odezwę w, w, w kontekście właśnie Tsigalki. Myślę, że Dynamo Mińsk powinno się zgodzić, tylko mówię, już późno startujemy po tego Maksyma, bo to się powinno robić na samym początku, kiedy spokojnie można go wyciągnąć za około milion, mniej zwykle to jest niż milion euro. Z tego co pamiętam, ale mogę się mylić o te kilkaset tysięcy, bo to też już kilku innych przecież wonderkidów człowiek ma w głowie, kilkunastu innych, kilkudziesięciu innych i te kwoty już się mylą. Kiedyś byłem przekonany, że Agahołę można ściągnąć za dwa miliony euro, a potem sobie przypomniałem, że to jest siedem, podobnie z Brożkiem, też te kwoty są bardzo, bardzo zawyżane. No ale okej. Zobaczymy sobie, czy tu będzie jakakolwiek szansa, żeby tego, tego biednego Maksima ściągnąć. Kurczę, szkoda, szkoda, że, szkoda, że on się urodził na Białorusi. Gdyby to był zawodnik, który gra w cywilizowanym kraju, to nie chodzi już o samą karierę, ale na pewno ściągnąłby na siebie uwagę mediów poprzez chociażby właśnie Championship Managera. No a tak nie miał, nie miał i ciężkie życie, ciężkie życie tego człowieka, no szkoda, szkoda. Wielka, wielka legenda odeszła, ale trzeba o tym mówić, trzeba o tym powiedzieć, bo to bo to naprawdę setki godzin przeżyte właśnie z tym napastnikiem i wiele, wiele radości, wiele bramek przez niego, przez niego dane. No dobra. Widzę, że tej odpowiedzi prawdopodobnie miał nie będę do, do tego dwudziestego siódmego marca, czyli do finałowego pierwszego spotkania Pucharu Włoch, no więc sobie sprawę rozstrzygniemy w odcinku kolejnym, no ale na pewno, na pewno będziemy go chcieli mieć w naszej drużynie. Tu myślę, że sobie Batistutę wrzucimy też do... też do naszego składu. W sumie Del Vecchio też niech zostanie. Za dwa dni jest ten mecz. No nie sądzę, żeby nam Dynamo Mińsk tutaj było w stanie odpowiedzieć do tego, do tego czasu. Tak jest. No jest, jest, jest odpowiedź, ale odpowiedź jest negatywna, więc tak jak mówię, no za późno po tego Tsigalkę sięgnęliśmy, on już jakąś tam markę na Białorusi sobie wyrobił. No nie jest dla nas oczywiście problemem zapłacenie tysiąc, miliona siedmiuset tysięcy euro. Do tego po dziesięciu International możemy dołożyć czterysta tysięcy euro i myślę, że już tutaj Dynamo Mińsk spokojnie się na taki transfer zgodzi, ale mówię, pogadamy sobie już o tym w kolejnym odcinku. Akurat gra mi się zapisała, więc mogę Wam spokojnie za ten odcinek podziękować. Dziękuję serdecznie, e, żegnam, grajcie w Championship Managera, e, grajcie Maksymem Tsigalko, wielki, wielki, e, wielki, wielki Wonderkid, naprawdę, naprawdę warto. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!